Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie użyjemy mielonki. Mielonka konserwowa, jedna z lepszych przynęt. Kiedyś bardzo często ludzie na to łowili, teraz coraz mniej, a to jest najlepsza przynęta, kiedy wylęgnie się rybka. Na pewno zwrócicie uwagę, jak wylęgnie się narybek, od razu białoryb przerzuca się na mięso. Naprawdę nawet płocie uwielbiają mielonkę. One właśnie wtedy żerują na narybku, na kijankach, na innych tego typu żyjątkach. Wtedy mięso jest najlepsze. Zaraz właśnie po wylęgu narybku wtedy mięso jest najbardziej atrakcyjne dla ryb i są przepiękne brania wczesną wiosną właśnie na mięso. Na pewno mieliście jeszcze tak, że klenie fajnie biorą na groch, a nagle jest stop. I klenie olewają nasz groch i one wtedy tłuką na rybek. Jest to też wtedy dobry moment, żeby użyć mielonki. Mielonka musi być przede wszystkim taka, że jak otworzycie puszkę, żeby po prostu pięknie pachniała. Ta gatunkowa mielonka jest naprawdę do tego fajna, bo zapach jest ogromny. I teraz tak, wycinamy sobie plasterki. Z tych plasterków robimy kostki. Przede wszystkim takiej wielkości, żeby pasowały nam do haczyka. Jak wejdą nam jakieś mniejsze, większe kawałki, jakieś niepożądane po prostu, to po prostu je odkładamy, wrzucamy do zanęty, nie ma problemu. Kostki muszą być takie, żeby po prostu pasowały do haczyka. Haczyk tutaj, zwróćcie uwagę, ja mam w rozmiarze osiem. Jest to duży haczyk, który pozwoli mi łowić karpie, liny, duże leszcze. Nawet ten haczyk sobie poradzi na komercyjnej wodzie ze średnimi jesiotrami. Nie ma problemu, zwróćcie uwagę, gruby skobel. I teraz tak, bierzemy sobie taką mieloneczkę i nadziewamy ją w ten sposób, żeby po prostu odsłonić grot. Mielonka ma do, do tego typu, jest przynętą, że po prostu ona jest bardzo miękka i szybko się rozpuszcza w wodzie. Więc te rzuty około dziesięć minut trzeba sprawdzać wędkę, czy jest wyciągnięta, ale trzeba robić tak, żeby po prostu ten grot był tutaj odsłonięty. Zwróćcie uwagę, mielonkę nawet jak złapię w palce, ona się tutaj wbija, jest grot praktycznie niewidoczny, ale on jest odsłonięty i za każdym razem się ta ryba wbije. Naprawdę bardzo pożądana przynęta podczas wiosny, kiedy wylęgnie się narybek i ryby zaczynają olewać przynęty ziarka, po prostu takie naturalne, a wtedy żerują na mięsie. Płocie uwielbiają mielonkę, naprawdę jest to selektywna przynęta na duże płocie. A zaraz Wam pokażę bardzo fajny patent, jak tą przynętę podkręcić. Gdy już mamy mielonkę założoną na nasz haczyk, bierzemy sobie taką zupkę serową i wyciągamy z niej ser w proszku. Bardzo fajna przynęta. Zostawiamy sobie to w tej saszetce i taką saszetkę już nawet bez tej całej paczki możemy wziąć nad wodę. Otwieramy i tutaj mamy kolejny atraktor, który jest turbo zapachem. Tylko zwróćcie uwagę na ten ser. Kolorek jest piękny. I taki przypon bierzemy do tej saszetki I mamy teraz mega przynętę na brzany, klenie i inne duże ryby. Zwróćcie uwagę. Panierka z proszkowanego sera na mielonce. To jest po prostu przebogaty zapach na ryby. Naprawdę mówię Wam, coś pięknego, tanio i skutecznie. I to są dwie rzeczy, które dostaniecie w sklepie spożywczym, a to naprawdę bardzo fajnie działa. Zwróćcie uwagę, jak to wygląda. No to jest po prostu poezja. Może zróbmy to jeszcze raz. Tutaj mamy naszą mieloneczkę. Bierzemy kostkę. Zakładamy mielonkę na haczyk. Mamy, grot jest odsłonięty. Bierzemy, wkładamy do sproszkowanego sera i wyciągamy spanierowaną kostkę mielonki w, se, w serku takim sproszkowanym. Mega przynęta na brzany. Naprawdę Wam polecam, musicie tego spróbować, bo to jest rewelacyjny temat. Spróbujcie tego wczesną wiosną, a sama mielonka jest idealna przy łowieniu dużych, przy łowieniu dużych płoci na feeder, na spławik. Naprawdę polecam. Spróbujcie. Jeśli Wam się film podobał, zasubskrybujcie kanał, bo już w kolejnym filmie dowiemy się, jak korzystać z wykrojników i z jakich przynęt korzystać. Będzie ser, będzie mielonka i będzie chleb tostowy. Do zobaczyska w kolejnych filmach. Siemanko, cześć!